Jędruś, powiedz coś ciekawego. Ja pójdę do taty zobaczyć. No. Nie. Powiedz coś. Powiedział Dobrze, bardzo to było fajne. Franek. tam idę idę długą domu. Dobra, czas się skończył. Ja też? Wow, no ja chciałem powiedzieć, że świeci słońce i... Kaśka kręci film. Jeszcze, jeszcze jeden. Poczekaj, teraz tata musi jeszcze coś ciekawego powiedzieć. Paweł? Każdy mówi coś ciekawego. Ja już mam nie się nic ciekawego do No powiedz, bo będzie wstyd. Dobra, Franek najlepiej wypada. Franek, powiedz jeszcze coś ciekawego.